Podczas nauki w Liceum Plastycznym w Cieszynie zdobyłam umiejętności graficzne, ale też po prostu artystyczne. Bardzo mogłam rozwinąć swój warsztat, nauczyć się pracy w nowych programach graficznych i dzięki temu myślę, że będę mogła realizować się w przyszłości jako grafik.
Jeśli chodzi o liceum plastyczne, po zakończeniu nauki można otrzymać zawód na poziomie plastyka i rozwijać dalej się w kierunku zawodowym, jak na przykład pójść na studia i potem zostać drukarzem, malarzem, rzeźbiarzem, nauczycielem zawodu właśnie zajęć plastycznych, grafikiem, animatorem. Jest wiele opcji.
Od razu po zakończeniu liceum plastycznego można zacząć karierę zawodową.
Nasza szkoła posiada wiele sal artystycznych od przedmiotów zawodowych. Mamy na przykład salę od grafiki użytkowej, salę od rzeźby oraz salę od malarstwa i rysunku. Jesteśmy również w posiadaniu dwóch sal komputerowych. Mamy też dostęp do tabletów graficznych oraz darmowy dostęp do zestawu metod.
Zapraszamy do Technikum Logistycznego
i do szkoły branżowej magazynier logistyk.
Nasza szkoła daje nam bardzo wiele możliwości.
Po technikum możemy pracować w logistyce i w służbach mundurowych.
W ramach zajęć wojskowych organizowane są wyjazdy na strzelnicę.
I dodatkowo można się zapisać na zawody strzeleckie lub skok ze spadochronem. Nauczyciele z przedmiotów zawodowych w technikum logistycznym mają dobre podejście do młodzieży i super się z nimi współpracuje.
Zajęcia wojskowe odbywają się w teorii i w praktyce.
Szkoła toleruje uczniów niezależnie od poglądów politycznych, orientacji seksualnych, koloru skóry czy jakichkolwiek zainteresowań. Wszyscy są tutaj jak najbardziej tolerowani, bez względu na wszystko.
Nowa szkoła z mało licznymi klasami.
To jedyne liceum plastyczne w naszym powiecie.
Nauczyciele z przedmiotów zawodowych mają dobre podejście do ucznia. Jest również możliwość wyrażenia siebie. W szkole są mało liczne klasy.
Nasza szkoła organizuje plenery oraz projekty zagraniczne. Szkoła jest w dobrej lokalizacji w centrum Cieszyna.
W szkole działa bardzo sprawnie samorząd szkolny i jest realizowane wiele fajnych pomysłów. Zawsze szkoła, kiedy byłam jeszcze przewodniczącą, była otwarta na nasze pomysły. Mogliśmy jako społeczność szkolna naprawdę fajne rzeczy realizować i myślę, że to było takie fajne i jako szkoła zawsze tu panowała przyjazna atmosfera, nauczyciele byli przychylni, dało się wszystko załatwić. Przez to, że też klasy były mało liczne, uczyło się przyjemnie i bardzo dobrze wspominam ten czas tutaj spędzony.
Wybierz ZDZ!